Cześć, tu Milena z bloga Przepisy Kulinarne. Dzisiaj zapraszam na zupę gulaszową z łopatką wieprzową, boczkiem i fasolą. Jest to pyszne, pożywne i bardzo sycące danie jednogarnkowe, które możecie przygotować na obiad. Polecam! Do przygotowania zupy będziemy potrzebować pół kilo łopatki wieprzowej, dwieście pięćdziesiąt gram boczku, dwieście pięćdziesiąt gram białej fasoli z puszki, dwie marchewki, dwie cebule, szklankę pasaty pomidorowej, około dwie szklanki wody, dwie łyżki smalcu oraz przyprawy: sól, pieprz, paprykę wędzoną i ostrą oraz suszoną natkę pietruszki. Cebulę kroimy w kostkę. Marchewki kroimy w paski. Z boczku odkrawamy skórę i kroimy go w kostkę. Łopatkę kroimy w kostkę. Na patelni rozgrzewamy smalec i wrzucamy mięso z łopatki. Smażymy je kilka minut. Mięso przekładamy do garnka. Na patelni podsmażamy boczek i cebulę. Do garnka dodajemy marchew, wlewamy pasatę i wodę. Gotujemy pod przykryciem przez około pięćdziesiąt minut, aż mięso będzie miękkie. Po tym czasie do garnka dodajemy boczek z cebulą, fasolę i przyprawy. Całość gotujemy jeszcze jakieś piętnaście minut. Link do pełnego przepisu na moim blogu znajdziecie w opisie filmu. Jeśli spodobał Wam się przepis, zapraszam do subskrypcji kanału. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.